Witam Was, kochani moi, bardzo serdecznie. Dzisiaj chciałam opowiedzieć o jednym narzędziu, którego używam do pracy z Waszą energią, ze swoją własną również, ale właśnie w takich momentach, kiedy dzwonicie do mnie, czy poprzez portal Magiczne Wrota, czy Abrahadabra, czy Pokrewne Dusze, ja zawsze mam przy sobie wahadło stabilizator czakramów. Ono wygląda w ten sposób. Mam nadzieję, że tutaj się wyostrzy. Jest to wahadło opracowane w pracowni Ciszaka. Zresztą taka drobna rada, jeżeli chcecie kupić wahadło, oczywiście na targach ezoterycznych jest mnóstwo fajnych wahadeł, które możemy poczuć, na przykład wahadeł kamiennych. <clears throat> Natomiast jeżeli już przystępujemy do pracy ze sobą czy z kimś innym, starajmy się wybierać te dwie firmy, Ciszaka i Baja, dlatego że one tak naprawdę są firmami sprawdzonymi. Jak wygląda to wahadło? <clears throat> Ono ma około jedenastu centymetrów długości, waży około dwieście pięćdziesiąt do dwustu siedemdziesięciu gram. Jest zrobione z <clears throat> mosiądzu. Razem ze sznurkiem ma około trzydziestu siedmiu centymetrów. Oczywiście na sznurku jest zaznacznik, który, który zaznacza długość naszej fali kompatybilnej z, z danym wahadłem. Dlaczego stabilizator czakr? Dlatego, że ono w bardzo szybki sposób, dlatego mogę to zrobić na wizji, podczas gdy do mnie dzwonicie, czy podczas gdy do mnie dzwonicie pod zero siedemset, pod te numery telefonów, mogę ustabilizować Wam czakry, jeżeli widzę, że coś jest nie tak. Możecie również dzwonić specjalnie po to. Wyrównuję pracę wszystkich czakramów. Jego polecenia mentalne w tej formie, w której jest, to jest oczyść albo wzmocnij. Albo po prostu oczyść, przepraszam, telefon już wyłączam, albo po prostu oczyść i wzmocnij. Bardzo dobre narzędzie, bo jest bardzo szybkie. Jest ciężkie, jest duże, od niego boli ręka, ale tak naprawdę jest to narzędzie, które bardzo dobrze jak gdyby przywraca odpowiednią cyrkulację energii w naszych centrach energetycznych. Yy, charakteryzuje się również bardzo dużą czułością, tym bardziej, że pamiętajcie, im większe wahadło, tym lepiej działa na odległość. Stąd też na przykład, no nie wiem, mam takie maleńkie wahadełko Isis, no niekoniecznie, ale mam już to dwunastocentymetrowe i wtedy widać naprawdę efekty. Yy, I bardzo użyteczne do tego wahadła, ja już tutaj szukam, są tabele. Możecie je ściągnąć z internetu, wydrukować. Jedną z takich tabeli to jest tabela czakralna.
Tutaj od dołu do góry, pracując na fantomie, wyobrażając sobie, medytując Waszą osobę, właśnie yy, używam tego wahadła. Tutaj oczywiście możemy robić yy, różne rzeczy wzmacniające i ogarniające, ale ja jak to ja, czarownica w pełnym calu. Aha, do kupienia na przykład, już nie do wydrukowania, jeszcze też są diagramy czakrowe tutaj z krążeniem czakr męskim i damskim. Mamy kobietkę, mamy mężczyznę, mamy pokazane, jak te diagramy tutaj działają, w, przepraszam, czakry działają w którą stronę. To jest do kupienia, tutaj oczywiście jest mniej więcej instrukcja, jak to robić, jakie są czakramy, cóż one w naszym ciele reprezentują. Natomiast ja, jak to ja, oczywiście muszę mieć swoje pięć groszy pod tytułem zrobić coś samodzielnie. Zrobiłam sobie na naturalnym materiale, czyli na papierze czerpanym, czakry, które wymalowałam, nazwałam i najczęściej pracuję właśnie na tej planszy. Ja w ogóle polecam robienie samodzielnych plansz, dlatego że to jest zawsze włożenie energii w coś. Także sumując, wahadło, które bardzo szybko, bardzo intensywnie i bardzo dobrze oczyszcza i stabilizuje czakry. Jak sama nazwa wskazuje, stabilizator czakr. Co jest jeszcze fajnego w tym wahadle? Możemy je rozkręcić. Tutaj rozkręcam. O, chodź, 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 chodź. Wyjmujemy dysk z tego wahadła, skręcamy dwie części kuli i tak naprawdę, o nie wchodź sznureczku w środek, i tak naprawdę mamy wahadło, które możemy używać do innych prac diagnostycznych, czyli generalnie dwa w jednym. Drobny problem jest taki, że jest to drogie wahadło, ale drodzy moi widzowie, no, ono kosztuje w najtańszej wersji około stu siedemdziesięciu złotych, generalnie około stu dziewięćdziesięciu, tylko że to jest na tyle dobra rzecz, że y, siadają przy tym wszelkiego innego rodzaju, nie wiem, y, gryczane poduszki. Tak, ja nie mówię, że to są złe rzeczy, ale nie oszczędzajmy nigdy na swoim zdrowiu i swojej energetyce. Jeżeli nie, nie, nie posługujecie się wahadłem, to wiedzcie, że no właśnie, profesjonalne osoby y, no, dosyć dużą ilość pieniędzy wydają na coś, co po prostu jest skuteczne. Jest to sprawdzone przez wiele osób, to naprawdę działa. Ostre zakończenie bardzo szybko przesyła energię. Także tak wygląda jedna z moich rzeczy, której używam do pracy właśnie z Waszą energetyką podczas szybkich, krótkich telefonów do mnie na linię zero siedemset, jeżeli tylko poprosicie o wyrównanie czakr. Ono naprawdę bardzo szybko przesyła energię.
I jeżeli wydam mu krótkie polecenie mentalne stabilizuj, to ono kręci się do tego momentu, do którego jest ta potrzeba. Potem zatrzymuje się, idziemy do kolejnej czakry. Także ja zapraszam bardzo serdecznie do korzystania z uroków tego wahadła. Oczywiście do subskrybowania, polubiania i tych wszystkich innych rzeczy, które robi się na internecie. I do zobaczenia. Pa, pa!
In this quiet place I stand alone, from my home and far away, and my empty heart cannot recall the forgotten dreams that brought me joy. Had I ways to shed the wasted years.